Amfiteatr nad jeziorem Ołów w Rynie już po raz czwarty gościł miłośników hip-hopu.
Siedzę po drugiej stronie rzeki, śledzi mnie dementor. Wciągają mnie na łogi, ej, nie zapomnij, że dno.
Festiwal U W S Fest jak co roku przyciągnął artystów z ugruntowanej pozycji w świecie rapu, a także tych, którzy po raz pierwszy stawiali swoje kroki na scenie.
Więc łap vibe teraz, wszędzie siema. Nie dawali szans, dzisiaj widzimy w nich zera. Szanuj, że to masz, bo ktoś inny tego nie ma. Trzeba wziąć się w garść.
Jest super. Usłyszeliśmy z daleka, że coś gra fajnego, więc dlatego przyszliśmy.
Po prostu mi się podoba, jest dobry vibe.
Bawię się zajebiście i czekam na następny festiwal.
Publiczność dzieliła się energią i entuzjazmem, a artyści swoją twórczością.
Epizody wyjęte prosto z naszego życia i które ubraliśmy w jakieś słowa, które się rymują pod muzykę, ale niosą za sobą jakieś przesłanie. No i przekazywać wiadomość do ludzi, pomagać, odnajdywać się w tym. Taki jest cel muzyki, taki jest cel naszej muzyki, taki jest cel muzyki hip-hopowej, rapowej.
Na pomysł zorganizowania festiwalu wpadł Jakub Ćwik, młody mieszkaniec Rynu, który pasją do rapu postanowił podzielić się z lokalną społecznością.
Miałem chęć zrobienia koncertu w swoim mieście, takiego zwykłego koncertu. Zrobiliśmy pierwszą edycję dwa tygodnie później po tych rozmowach, potem drugą rok później, potem trzecią i teraz jest czwarta, gdzie gra na przykład Filipek, Przyłu, Szymi Szym, Sosaka i to są gracze już, którzy, którzy mają zaznaczoną po prostu pozycję na scenie, więc, więc jest, cieszymy się z tego bardzo.
Festiwal stał się jednym z najjaśniejszych punktów na muzycznej mapie Rynu.
To młodzi ludzie byli u mnie cztery lata temu z prośbą o pomoc, zorganizowanie takiego festiwalu. Oczywiście było wiele niewiadomych, trudno było powiedzieć, czy to się uda, ale myślę, że się udało. Są dalej zaangażowani, dalej chcą współorganizować to z nami, więc cieszę się, że się udało i, i trwa to nadal.
Nie brakowało też okazji dla tych, którzy pragnęli spróbować swoich sił na scenie. Artyści umożliwili amatorom rapu wspólne występy, tworząc niesamowitą i pełną energii atmosferę.
Siedzę po drugiej stronie rzeki, śledzi mnie dementor. Wciągają mnie na łogi, ej, nie zapomnij, że
Spełniłem swoje marzenie, śpiewałem z Filipkiem. Nikt by w to nie uwierzył. To był mój idol freestyle'owy. A ja z nim mogłem zafreestylować na scenie przy takiej publice.
Czwarta edycja U W S Fest w Rynie przeszła do historii. Festiwal, który zrodził się z marzenia młodego entuzjasty, stał się nie tylko świętem muzyki, ale także symbolem kreatywności i pasji.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.